Cześć, dzień dobry, witam Was z tej strony Justyna, w mediach społecznościowych Pani od Tarota. Jest mi niezmiernie miło, że widzimy się na kolejnej prognozie, tym razem na listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego. Prognozy tradycyjnie robimy dwiema taliami. Pierwszą sprawdzamy ogólną energetykę, czyli takie zdarzenia, które mogą pracować gdzieś w tle. I drugą talią sprawdzamy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania. Pamiętajcie proszę, że jest to prognoza ogólna, dopasowana do Waszego znaku słonecznego. Weźcie z niej to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie resztę. Natomiast gdyby wołała Was prognoza indywidualna, czy gdybyście mieli pytania do moich kart, to oferta jest na stronie internetowej. Wszystkie namiary są w opisie. Tymczasem zapraszam już na prognozę dwanaście znaków zodiaku. Dobrze, kochani, to spójrzmy, co dla naszych astrologicznych baranów na listopad. Dobrze, kochani, to spójrzmy na te karty dla naszych astrologicznych baranów na listopad. Dziesiątka buław, szóstka buław, ósemka mieczy, król buław. I patrząc na tą energetykę ogólną, mam poczucie, że w listopadzie będziecie trochę, kochani, mogli odsapnąć, bo tutaj mamy trochę taką codzienność, takie w cudzysłowie żyćko, sprawy bieżące. Tu nie ma jakichś dużych zwrotów akcji. Mam poczucie, że barany mogły mieć duże zwroty akcji w październiku, bo tam było zaćmienie w opozycji do waszego znaku, była bardzo wybuchowa pełnia w baranie, więc tam mogło się dziać i to tak naprawdę w cudzysłowie na grubo. Natomiast tutaj ten listopad to jest trochę taki moment, żeby wyhamować. Więc tutaj, kochani, rozsiądźcie się w fotelu i cieszcie się tym, że po prostu dzieje się to żyćko. I też mamy trochę taką sinusoidę zdarzeń, że raz pod górkę, raz z górki, raz ograniczenia, raz trochę łatwiej i werwa do działania. Tak ten listopad może dla Was energetycznie wyglądać. I spójrzmy, kochani, na te karty jeszcze pojedynczo. W tym pierwszym tygodniu listopada może być przyciężko i czasami to będzie chodziło po prostu o gęstą atmosferę na Wszystkich Świętych, o jakieś stanie w korkach, noszenie toreb, przejazdy, to, że po prostu to jest taki w cudzysłowie gęsty czas. Być może też się coś tutaj jeszcze będzie oczyszczać po tym październiku, możecie tą październikową ciężkość tutaj wnosić. Natomiast ten początek listopada No on może być taki w cudzysłowie pod górkę. Tu może być trudno, możecie czuć opór materii i czasami będzie chodziło o to, że jeżeli macie sprawę urzędową do załatwienia, to będzie milion przeszkód, żeby się do tego urzędu dostać. Na miejscu też będzie szło jak po grudzie i ten pierwszy tydzień to być może też w ogóle w tych kartach to nie jest taki najlepszy czas, żeby tutaj, tutaj próbować załatwiać jakieś ważne dla Was sprawy. Takie, na takie sprawy najlepsze energetycznie wydają się być drugi tydzień listopada i ostatni tydzień listopada, bo ten pierwszy tydzień, no on może być taki oporny. Tutaj barany mogą być w ogóle też trochę zmęczone i też, kochani, uważajcie po pierwsze na to, ile bierzecie na swoje barki, żeby się tutaj nie przedźwigać, nie przeciążyć. Po drugie, też dosłownie w takim sensie fizycznym, jeżeli, drogi baranie, szarpiesz ciężary na siłowni, to też uważaj, żeby nie przesadzić, bo tu są przeciążenia. I to samo, jeżeli będziesz nosić torby z samochodu do domu, to być może lepiej zrobić dwa kursy więcej. W ogóle warto uważać z, z obowiązkami, ze zobowiązaniami, bo tutaj może być dużo, być może coś zostawiliście na koniec października i jeszcze to na ten listopad przejdzie i będzie się jakoś za Wami ciągnąć. Też warto uważać na to, żeby tutaj nie wywierać nadmiarowej presji, czy to na sobie, czy na otoczeniu. Natomiast ta atmosfera się zmienia na dużo lepszą, na dużo lżejszą, łatwiejszą w drugim tygodniu. W tym drugim tygodniu to, co macie zaplanowane, to, co chcielibyście zrealizować nawet na spontanie, może się właśnie dziać w taki sposób, może Wam się udać. I ja tutaj zazwyczaj z przymrużeniem oka podaję taki przykład, że kurczę, zgadujecie się z grupą znajomych po trzydziestce i akurat wszyscy mogą się spotkać, ale to może być cokolwiek innego, to może być ta sprawa w urzędzie, to może być umówienie jakiegoś terminu do fryzjera, do lekarza. Tutaj macie szansę na powodzenie, bo w tej szóstce buław ten sukces przychodzi łatwo, on bardzo fajnie zasila naszą motywację. Natomiast też patrząc na tą sekwencję kart, jeżeli tutaj będziecie realizowali w tym drugim tygodniu listopada jakieś długofalowe projekty, to ok, pierwszy krok na przykład z dziesięciu może pójść łatwo, potem dynamika jest taka, że mogą się jakieś przeszkody pojawiać i trzeba to będzie długofalowo swoją energią zasilać, bo ta szóstka buław to jest taki efekt wow, tutaj te pierwsze kroki udają się, łatwo idzie jak z płatka, zasilają naszą motywację, ale żeby coś było długofalowe, żeby coś trwało, to my będziemy w cudzysłowie potrzebowali dorzucać tutaj jakiś drew do kominka, żeby to działało. I tutaj też, drogi baranie, jeżeli będziesz wychodzić na jakieś randki, na jakieś imprezy, możesz stać w blasku reflektorów, może być na tobie wiele, wiele spojrzeń, możesz być w centrum uwagi i może Ci się to też podobać. Możesz tutaj dosłownie wpaść komuś w oko, może być taki efekt wow, natomiast on też bywa krótkotrwały.
I tak jak powiedziałam, to szczególnie w tej środkowej części miesiąca warto uważać na to, żeby nie spocząć na laurach i żeby baranki się tutaj nie zniechęciły, że coś żarło, żarło, a potem się zrobiły problemy, bo tutaj w tym trzecim tygodniu listopada no mamy taki potencjał na problemy, bo jest ósemka mieczy i ta karta może wnosić, kochani, że czy to będą jakieś takie kłody pod nogi, jakiś kij w szprychy, coś będzie szło nie tak, no nie wiem, strona, strona internetowa urzędu nie będzie działać, wasza drukarka będzie bez czarnego tuszu, więc nie będziecie w stanie czegoś wydrukować. No takie codzienne upierdliwości. To może być tydzień w takiej energetyce. Tutaj znowu może być trochę takich niedogodności, przeszkód do pokonania. Natomiast w tym trzecim tygodniu lepiej jest się jednak skupiać na szukaniu rozwiązań niż na szukaniu wymówek. I jeżeli, drogi baranie, w ogóle widzisz, że dzieje się coś takiego, że ty nie możesz, że coś już nie warto, że to się nie uda, to też sprawdź, przyjrzyj się, czy to nie są tylko Twoje własne myśli, przekonania wokół pewnych tematów. Ta ósemka mieczy może być zilustrowana w taki sposób, że macie wolną sobotę, wiecie, że musicie napisać pracę licencjacką, magisterską, oddać jakiś dokument czy raport, stwierdzacie, siadam o dziewiątej z kawą, zaczynam. I budzicie się w, tej, w tą sobotę o dziesiątej, o jedenastej i stwierdzacie, kurczę, już nie warto zaczynać. To są właśnie takie nasze ograniczające przekonania z ósemki mieczy, więc kochani, przyglądajcie się, co może się tutaj dla Was zadziewać i czy te ograniczenia, które będziecie napotykać w Waszych różnych życiowych sprawach, będą bardziej właśnie w rzeczywistości, tak jak ten tusz, który można zmienić w drukarce, czy być może tylko w Waszej głowie. Natomiast ta końcówka miesiąca, no jest dla Was, kochani, w cudzysłowie na pełnej bombie. Tutaj możecie mieć dużo energii, bo mamy króla buław. To pokazuje taką wysoką energetykę. Wy możecie być ba- w bardzo dużej takiej witalności. Może Was ta energia rozpierać i być może dzięki tej energii będziecie działać na różnych frontach. Być może będziecie te Wasze sprawy życiowe, projekty popychać do przodu. Natomiast w takiej wysokiej energetyce warto uważać, czy jeżeli współpracujecie z innymi osobami, czy być może w ogóle robicie coś w grupie osób, to a Was rozpiera energia, a i innych nie, to czy Wy jakoś tych innych nie dociskacie kolanem, nie popychacie, nie wywieracie jakiejś presji, bo to bywa taka ciemna, ciemna strona króla buław. Natomiast może być też tak, że tutaj w ogóle będziecie chcieli uprawiać sporty i to jest jak najbardziej super, to też jest takie bardzo dobre ukierunkowanie tej energii, ale dla części osób możliwy jest też taki scenariusz, że tutaj będzie Wam wybijał jakiś mężczyzna w typie króla buław. To może być mężczyzna spod znaku ognistego, strzelec, lew, baran, albo osoba z dużą ilością ognia w horoskopie. To jest taka osoba dynamiczna, władcza, która nie pyta, nie konsultuje, tylko działa. Ktoś taki może Wam wybijać. To może być mężczyzna, którego już znacie. Być może on będzie miał dla Was tutaj jakieś propozycje, być może będzie Wam jakoś energetycznie przy różnych projektach wybijał.
Dla osób, które szukają kogoś do relacji, właśnie mamy pod koniec miesiąca tego króla buław. Tutaj może być intensywnie, tu może być silne przyciąganie fizyczne. To też jest taki mężczyzna, który właśnie bywa władczy, lubi zdobywać, ale też, drogi baranie, sprawdzaj, na ile to jest osoba, która być może szuka długofalowej relacji, bo w królu buław też często takie osoby są raczej tu i teraz, mają taki zamiar też jakiś romansowy, więc kochani, sprawdzajcie. I jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to nie mam tutaj jako tako propozycji umownych, natomiast mam poczucie, że działa, barany mogą tutaj działać z dużą werwą. I spójrzmy, kochani, na same relacje. Umiarkowanie cesarzowa dwójka buław. Patrząc na te karty w relacjach tutaj po tym intensywnym październiku, gdzie było zaćmienie w opozycji do waszego znaku, więc w aspekcie napięciowym, gdzie była ta intensywna pełnia, mamy spowolnienie w tych relacjach. Być może szukanie jakiejś równowagi, jakiegoś złotego środka, natomiast jest tutaj przestój i jest też taka tendencja ku trosce, ku jakiejś opiekuńczości, być może w stosunku do siebie, być może w stosunku do innych. Natomiast, drogi baranie, jeżeli słuchasz tego i czujesz, jak ci się w środku wszystko skręca, bo chciałbyś i chciałabyś, żeby coś się działo, to karty podpowiadają, że może tak być, natomiast będziesz potrzebował i potrzebowała po prostu ruszyć energię, żeby to się mogło zadziewać. Tutaj w ogóle na początku miesiąca w cenie będzie w cudzysłowie tak zwany złoty środek. Próba spojrzenia na sprawę z dwóch różnych perspektyw, próba odnalezienia potrzeb i znalezienia takich strategii, żeby te potrzeby jak najlepiej, jak najefektywniej godzić. Natomiast też właśnie pod takim kątem energetycznym tutaj ta, te rzeczy, które wnosicie z października, mogą być przedłużone. Tu zbyt wiele innego może się nie dziać i gdybyście potrzebowali innych jakości, to tak jak powiedziałam, trzeba coś zmienić, trzeba tą energię ruszyć. Natomiast patrząc też całościowo, mam takie poczucie, że w ogóle jakimś schematem, jakąś historią na ten miesiąc dla baranów w relacjach jest to, że będziecie czekać na decyzję jakiejś kobiety w typie cesarzowej. I to się, kochani, różnie może manifestować, bo dla niektórych to będzie wasza partnerka, żona, matka waszych dzieci, która będzie z jakimiś decyzjami zwlekać. Dla niektórych to będzie przyjaciółka, która będzie się, będzie zwlekała z określeniem się również w pewnych aspektach. Dla innych osób to może być też wasza rodzicielka, która z jednej strony zapowiedziała się, że was odwiedzi, a z drugiej znowu nie mówi, kiedy to dokładnie będzie, bo tutaj mamy ten aspekt tego, że jest spowolnienie, jest jakieś przeczekanie. I w środkowej części miesiąca właśnie może bardziej wybijać postać cesarzowej, czyli takiej kobiety już niezależnej, kobiety pewnej siebie, swojej kobiecości, która często bywa mamą i to się może różnie materializować. Dla kogoś to będzie szefowa, partnerka, żona, to może być mama też y, waszych dzieciaków, to może być przyjaciółka.
Taka kobieta już osadzona, osadzona w życiu. Ktoś taki może tutaj wybijać. Ponadto dla części baranów też w tej środkowej części miesiąca są możliwe jakieś takie wyjazdy w babskim gronie, gdzie będzie się dyskutowało właśnie o jakichś takich kwestiach z kobiecej perspektywy, czy to o macierzyństwie, czy być może o jakichś kwestiach związanych też z wizerunkiem, z wyglądem, w ogóle o żeńskiej energii. I tutaj też, kochani, być może Wy będziecie w stosunku do kogoś opiekuńczy, być może ktoś będzie opiekuńczy w stosunku do Was. Tutaj też możecie mieć właśnie sporo potencjału kreatywnego, natomiast też, też może być tak właśnie zgodnie z tą energetyką ogólną, że pierwsze sukcesy przyjdą łatwo, potem będą jakieś przeszkody i potem trzeba będzie w to jeszcze inwestować energię. I ta końcówka miesiąca znowu jest w jakimś spowolnieniu. To może być dobry moment też na takie przyglądanie się temu, co te wcześniejsze tygodnie listopada wniosły i próbę tutaj ułożenia sobie w gl-, w głowie planu na końcówkę roku, być może na kolejny, na kolejny rok. To jest taki moment na ocenę i planowanie posunięć, natomiast też sprawdzaj ze sobą, drogi baranie, czy Ty w pewnych działaniach z różnymi kwestiami nie zwlekasz. Jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj nie mam zdefiniowanych partnerów. Króla buław omówiłam w energetyce ogólnej. Natomiast jeżeli, drogi baranie, szukasz partnerki, to mamy postać cesarzowej. To może być właśnie taka kobieta niezależna, pewna siebie, być może która jest mamą. Natomiast mam poczucie, że tutaj w kontakcie z tą osobą mogą być jakieś przestoje, ten kontakt może być jakoś opóźniony, albo online i też spotkanie na żywo będzie po prostu opóźnione, więc jeżeli jesteś zainteresowany, to też trzeba będzie to zaplanować i zasilić swoją energią. Tak to, kochani, wygląda i pamiętajcie proszę, że jest to energetyka ogólna dopasowana do Waszego znaku słonecznego. Natomiast jeżeli chcielibyście zajrzeć konkretnie w Wasze sprawy relacyjne, to zapraszam, czy to na rozkład tarota, który jest do tego dedykowany, czy to rozkład partnerski, czy rozkład miłość dla singla, czy być może na analizę Waszego horoskopu urodzeniowego. Ta oferta jest dostępna na stronie. I spójrzmy, kochani, na pracę. Piątka monet, piątka kielichów, królowa monet. Kochani, w tym obszarze zawodowym może być trochę pod górkę przez tą pierwszą połowę listopada. Tutaj mamy dwie piątki i numerologicznie piątki wnoszą taką niestabilną, dosyć chaotyczną energię. Tutaj taka ogólna dynamika dotyczy tego, że ten listopad może dla Was wnosić jakieś zdarzenia, być może coś nieprzewidzianego, coś, co będzie się wiązało z jakimś dyskomfortem, rozczarowaniem. Natomiast koniec końców i tak w cudzysłowie spadacie na cztery łapy, wychodzicie na swoje. Przykładowo, no, możecie mieć do stworzenia jakiś raport i na początku miesiąca być może w ogóle cały plik Wam się zgubi, bo nie macie backupu.
Potem do tego raportu będzie pierdyliard poprawek, tak bardzo, że Wy już będziecie mieli tego pliku, tego raportu dość, ale koniec końców, kiedy go oddacie, wszyscy mogą Wam gratulować i mówić, że to świetna robota. To jest trochę taka dynamika i oczywiście poza raportem można tutaj podstawić inne rzeczy, bo ja te przykłady podaję, żeby Wam trochę zilustrować, natomiast chodzi o pewne dynamiki, o pewne tendencje i to się może różnie materializować w zależności od tego, w jak, jak się, w jakim środowisku pracy jesteście. I patrząc na te karty jeszcze pojedynczo, ten początek miesiąca, on może barankom upływać w jakimś poczuciu tutaj zubożenia, tego, że czegoś jest nie dość. I po pierwsze, warto, jeżeli pracujecie na jakichkolwiek plikach, robić kopie zapasowe, żeby coś się tutaj nie zgubiło. Być może też warto przypilnować trochę haseł tego, żeby coś Wam nie wygasło i żeby nie trzeba było tego odzyskiwać, bo to może być długa i upierdliwa droga, ale może być też tak, że ten początek miesiąca wniesie jakieś nieobecności w tej pracy zawodowej. Będzie Was mniej do pracy w ramach danego zespołu, w ramach danego miejsca pracy, a pracy będzie tyle samo, ale też być może dla części baranów tutaj też będzie taki scenariusz, że jakieś rozwiązania w tym życiu zawodowym, na które liczyliście, nie będą mogły się realizować i to się być może będzie wiązało właśnie z jakimś poczuciem dyskomfortu, z jakimś rozczarowaniem. To też może być taki scenariusz, że przez to, że jest Was mniej, bo ktoś się rozchorował, bo ktoś jest na urlopie, Wy przykładowo nie możecie wziąć tych kilku dni urlopu i też jesteście tutaj rozczarowani. Natomiast no, mam poczucie, że może chodzić o to, że po prostu osób jest mniej, pracy jest tyle co zwykle, bądź trochę więcej i te pierwsze dwie trzecie miesiąca mogą być trudniejsze, mogą być w jakiejś takiej energii właśnie tego, że dużo się dzieje, że jest trudno, że jest to dla Was jakoś bardzo niekomfortowe. Natomiast pod koniec miesiąca możecie dostawać właśnie tutaj jakieś uznanie z tego tytułu, że zostaliście na posterunku, że sobie poradziliście z tymi zasobami, które macie, bo ten koniec listopada jest pokazany w dużo większej stabilności, w tym, że wszystko jest pięknie, w cudzysłowie, ogarnięte i może być tak, że to będzie taki uścisk ręki prezesa, może być tak, że nawet będzie to jakaś dodatkowa kasa, jakaś premia uznaniowa, ale też, kochani, Wy pod koniec miesiąca możecie stwierdzać, że inwestujecie w siebie bardziej, idziecie na jakieś kursy do szkolenia, ale też być może w tym środowisku zawodowym będzie Wam wybijała jakaś kobieta w typie królowej monet, czyli taka osoba praktyczna, pragmatyczna. To może być szefowa, to może być też ktoś, kto pomoże Wam być może ten początkowy chaos listopada trochę poukładać. Natomiast no, ta końcówka miesiąca jest już tutaj dużo, dużo stabilniejsza i w dużo większym komforcie. Tak to, kochani, wygląda i spójrzmy na finanse.
Trójka monet, szóstka buław, ósemka kielichów. Patrząc na te finanse dla baranków, kochani, tutaj jest taki scenariusz, że listopad może dla Was przynieść propozycję współprac, szansę na zarobienie jakichś dodatkowych pieniędzy i te propozycje współprac mogą jawić się jako coś super i coś, co przyszło łatwo. Natomiast mam poczucie, że one mogą nie dochodzić do skutku, bo pod koniec miesiąca tutaj może następować jakaś rewizja, więc jeżeli Wam na takich współpracach zależy, to też zasilajcie je w sposób trwały i konsekwentny swoją energią. I patrząc na te karty pojedynczo, ten początek miesiąca w trójce monet może właśnie wnosić to, że do Waszych drzwi zapukają jakieś projekty zespołowe, grupowe. Być może dostaniecie zaproszenie, żeby wziąć udział w jakichś przedsięwzięciach jako osoba, która buduje coś większego, czyli jest zespół osób, każdy coś wnosi i Wy tam dodajecie swój kawałek. O tym jest trójka monet, więc jakieś zaproszenia do projektów, z których może być dodatkowa kasa, ale też ta trójka monet może wnosić jakieś takie działania w grupie, działania trochę na zasadzie zrzutka, składka. No przykładowo organizujemy urodziny cioci Irenki i wszyscy tam z rodziny się składają po ileś, żeby tą imprezę wyprawić. O tym też może być ta trójka monet i to może dosyć łatwo pójść, natomiast warto zadbać całościowo o komunikację i też tutaj nie zniechęcać się przy pojawieniu się jakichś potencjalnych przeszkód. W środkowej części miesiąca baranki mogą mieć tak zwaną lekką rękę do pieniędzy. Tutaj możecie łatwo te pieniądze wydawać, bądź być może możecie je łatwo zarabiać. Tu mogą być przypływy i odpływy, natomiast to jest taki moment po prostu w miesiącu i mam poczucie, że pod koniec miesiąca będziecie tutaj robili rewizję. I ta rewizja może dotyczyć różnych rzeczy. Może dotyczyć tych propozycji współprac, bądź waszego podejścia do tych współprac. Może dotyczyć w ogóle waszego podejścia do finansów. Tutaj też pewne rzeczy mogą nie dochodzić do skutku. No przykładowo na początku listopada być może dostaliście trzy propozycje, ale z końcem listopada wiecie, że dwie z nich nie będą się materializować. Bo ta ósemka kielichów to jest raczej taka karta, że tutaj mamy energię, że coś nam się rozwiązuje, coś nam nie dochodzi do skutku. I to też się może tak materializować, że Ty, drogi baranie, spojrzysz na swoje finanse, spojrzysz na swoje subskrypcje, spojrzysz na swoje decyzje konsumenckie i stwierdzisz z tego, z tego i z tego to ja rezygnuję, bo ta ósemka kielichów też bywa o tym, że coś w finansach nam służyło, ale już nie służy i chcemy zmieniać nasz kurs w finansach, chcemy od tego odchodzić i z tego rezygnować. Więc ten listopad, no to może być też taki czas na rewizję w tych finansach. I spójrzmy na wyzwania.
Kapłanka, dziesiątka monet, szóstka monet. Patrząc na te karty, mam poczucie, że listopad może wnosić wyjście na jaw jakichś tajemnic związanych z majątkiem rodowym. I to się, kochani, różnie może materializować. To może być taki scenariusz, że przykładowo dowiecie się, że jeżeli babcia miała troje wnucząt, to jednemu ukochanemu wnuczkowi czy jednej ukochanej wnuczce przepisała więcej, jakiś, jakąś działkę, jakiś kawałek lasu, dała większą darowiznę niż pozostałym. Może być też tak, że dowiecie się, że przykładowo wasza mama, wasz tata, ktoś z waszej rodziny udzielił pożyczki jakiejś osobie i wy to być może będziecie uważać za nierozważne, niemądre. I też coś takiego na jaw może wychodzić. I patrząc na te karty jeszcze pojedynczo, ten początek miesiąca może wnosić ujawnienie jakichś sekretów, jakiejś tajemnicy i to się, kochani, różnie może materializować. Tak jak powiedziałam, być może to będą kwestie finansowe, natomiast może być też tak, że dowiecie się o jakichś zmianach w pracy, być może ktoś odchodzi i stąd to poczucie straty i pewnego rozczarowania. Być może aplikowaliście o awans, o podwyżkę i dowiecie się, że w tej formie, w której byście tego chcieli, nie jest to możliwe, ale pod koniec miesiąca będzie Wam ktoś proponował coś innego. I być może też dla części osób będzie w grze taki scenariusz, że tutaj w ogóle jakieś zobowiązania rodzinne będą problematyczne. No przykładowo ciocia Irenka ma te urodziny, te osiemdziesiąte urodziny i jest oczekiwanie, żebyście na nich byli, a Wy z powodu różnych okoliczności życiowych możecie nie mieć przestrzeni albo najzwyczajniej w świecie możecie nie mieć chęci, żeby na tych urodzinach być, bo te kwestie związane w ogóle z rodem też mogą być jakoś problematyczne. Być może to Was, kochani, ktoś też będzie prosił o pożyczkę albo tutaj do Was dzwonił z jakimś interesem i to też może być trochę taka dynamika, że najpierw stwierdzicie, że super, pewnie, nie ma sprawy, a potem jak przemyślicie ten temat, to będziecie się z tego trochę chcieli wycofać. Więc od samego początku warto tutaj się zastanawiać i rozważać wszystkie za i przeciw. I też, kochani, mamy w wyzwaniach szóstkę monet i tak jak mówiłam, możecie mieć tutaj szeroki gest, natomiast karty podpowiadają, że warto na to uważać, żebyście tutaj pod koniec miesiąca też już w cudzysłowie nie jechali na oparach. Ponadto ta karta może nas też odnosić do tego, co mówiłam w energetyce ogólnej. Jeżeli Ciebie, drogi baranie, pod koniec listopada będzie rozpierała energia, będziesz mieć takie parcie na to, żeby było po Twojemu, tu, teraz, natychmiast, to może Ci brakować pewnej wyrozumiałości, szczodrości, też w pójściu na rękę drugiej stronie. Warto się temu przyglądać i warto tutaj nie stosować jakiegoś nadmiarowego oporu.
Tak te karty dla Was, kochani, wyglądają. Ja Wam dziękuję bardzo za obejrzenie tej prognozy. Dziękuję wszystkim osobom, które zostawiają łapkę w górę, dają serduszko, dają komentarz. Jest mi to bardzo potrzebne do rozwijania tego kanału i też mnie to motywuje. Natomiast jeżeli woła Was prognoza indywidualna, czy to taka, czy być może na dwa tysiące dwudziesty piąty, czy macie pytania o relacje partnerskie, przyjacielskie, czy o to, kiedy znajdziecie miłość, chcielibyście coś sprawdzić w kwestii pracy, czy w kwestii finansów, bądź macie jakiekolwiek inne pytania do moich kart, bądź chcielibyście analizę horoskopu urodzeniowego, to zapraszam do kontaktu przez moją stronę. Wszystkie namiary są w opisie. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, tam jest mnie trochę więcej, tam mamy taki codzienny kontakt i też ten Instagram jest podany w opisie tego filmu. Tymczasem jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.